Na pewno te poranne pobudki będą dużym wyzwaniem, ale nie tylko to, dlatego że ja mieszkam na co dzień w Krakowie albo pod Babią Górą, więc ja przede wszystkim muszę dzień wcześniej przyjechać, więc dla mnie będzie to wyzwanie, ponieważ żeby tutaj dla Państwa w Halo tu Polsat przygotować smaczną kuchnię, ja muszę dzień wcześniej do Warszawy przyjechać, a następnie przypuszczam, że około 5, 5:15 będzie pobudka, żeby był zimny prysznic, żeby mieć czas na przygotowanie mise en place Halo tu Polsat związanego z kuchnią, musi być wszystko dobrze przygotowane, no i żeby o 8 już wejść na wizji z pięknym make-upem i z fajnymi kulinarnymi pomysłami. Telewizje śniadaniowe wszędzie, na całym świecie cieszą się ogromną popularnością i ja myślę, że takiej telewizji śniadaniowej w Polsacie brakowało, więc cieszę się, że jest Halo tu Polsat.
A co będzie innego? No bo są już programy śniadaniowe, są też nawet jakieś programy, które w internecie też próbują robić programy śniadaniowe. Czym się właśnie wyróżni ta formuła i na przykład ta część, którą pani przygotuje?
Formuła na pewno będzie odbiegała od innych śniadaniówek, chociażby tym, że będziemy mieć publiczność w studio. Więc nie tylko będą na żywo prowadzący, goście, kuchnia, ale też nie będzie takiej bariery, jaką mamy poprzez ekran telewizyjny z naszą publicznością, bo będziemy mieć tę publiczność tutaj ze sobą w studio Halo tu Polsat. Więc ta interakcja z publicznością, to, że nie mamy tylko szklanego ekranu, ale mamy też widzów ze sobą w studio, to jest naprawdę duże wyzwanie i myślę coś, czego w żadnej przynajmniej tutaj polskiej śniadaniówce nie ma. Dla mnie wakacje były bardzo pracowite, dlatego że nagrywałam kolejne odcinki Ewa gotuje, bo Ewa gotuje teraz będzie po porannej śniadaniówce, czyli po Halo tu Polsat w soboty. Tuż po 11 będzie mój program Ewa gotuje, jak też przygotowałam nową oprawę graficzną i nową czołówkę. Więc mając nową czołówkę, przygotowując te wszystkie nowe też programy, nowości do mojego programu, wakacje były dla mnie póki co trochę pracowite.
A co będzie w tej nowej czołówce?
Zobaczycie, będzie bardzo piękna czołówka z nową muzyką, troszeczkę inaczej zrobiona, będzie z Krakowem w tle. No, serdecznie zapraszam. Pierwsza sobota września, tuż po Halo tu Polsat, Ewa gotuje.
A czy właśnie w Ewa gotuje też zmieni się coś, jeżeli chodzi o formułę programu, coś nowego się pojawi?
No oczywiście będzie nowa oprawa graficzna związana z tym, że jak gdyby muszę też być kompatybilna z tym, że zaraz jestem po Halo tu Polsat, ale przede wszystkim ja uważam, że są rzeczy, które są najważniejsze, niezmienne w moim programie, a jest to zawsze dobry, sprawdzony przepis, który każdy z nas może wykonać w swoim domu.